My jako trenerzy no, na pewno patrzymy głównie na aspekty sportowe i, i tego, jak i w którym kierunku idzie piłka i w którym kierunku my powinniśmy iść jako, jako Piast Gliwice. Natomiast e, mieliśmy też szczęście, że mogliśmy pojechać do zespołu e, Karabach Agdam e, do Baku, gdzie e, byli też z nami niektórzy sponsorzy naszego klubu i przypominam sobie fajną rzecz, że z początku jak wyjeżdżaliśmy do Baku, to tak trochę niektórzy z nich y, mówili, że jedziemy do trzeciego świata, a po meczu jak przyjechaliśmy stamtąd, no to oni sami stwierdzili, że ten trzeci świat można powiedzieć, że jest w Polsce i naprawdę piłkarze y, z Agdam to jest już najwyższa półka, bo są tam możni sponsorzy i y, płacą ogromne pieniądze za ich kontrakty i na pewno zawodnicy jak chociażby taki Richard, gdzie przyszedł grać do Agdam, no pokazał, że jest to wybitny piłkarz i mieć takiego w swoich szeregach to, no to daj Panie Boże. Natomiast z drugiej strony też nam to pokazało, w którym, w którą stronę idzie piłka nożna i, i co powinniśmy robić, żeby, żeby Piast był solidną taką drużyną ekstraklasową. Myślę, że tutaj e, na pewno i ludzie jakby, którzy zajmują się i są przy Piaście Gliwice, są sponsorami, pomagają naszemu zespołowi, widzieli też, w którym kierunku piłka idzie, jeżeli chodzi i o marketing, i o zdobywanie też jakby pieniążków z zewnątrz. Myślę, że to dobry kierunek. My jako, my jako trenerzy, wiadomo, nas bardziej interesuje ta sprawa typowo piłkarska, natomiast no, marketing też uczymy się, może to, ja powiem, może śmiesznie aż brzmi, że zbierzemy z Azerbejdżanu jakieś wzory. Myślę, że nie, ale na pewno po części tak i nie wiem, będąc w Madrycie, czy, czy w Liverpoolu, czy gdziekolwiek, nie mówię że o tym, żeby ściągać wszystko stamtąd, bo na pewno nie jesteśmy w stanie, aczkolwiek trzeba powiedzieć, że chociaż część y, takich rzeczy można spokojnie przenieść na polski grunt i tutaj myślę, że to fajna była przygoda. Myślę, że fajnie jest poczuć nawet smak tego, że, że graliśmy w takich europejskich pucharach. Myślę, że klub chociażby ostatnio, no, można powiedzieć, został skwalifikowany przez UEFA na dwieście sześćdziesiątej pozycji, więc to są fajne rzeczy, ciekawe. No, myślę, że Piast Gliwice zasłużył na to i że dalej pójdziemy w tym kierunku, ale ja mówię, my jako chociażby trenerzy, piłkarze chcielibyśmy grać w takich europejskich pucharach rokrocznie i, i robimy wszystko, żeby, żeby tam być, ale żeby tam się dostać, to naprawdę musimy mieć wybitnych piłkarzy i, i walczyć w każdym meczu, chociażby z tymi najlepszymi, a, A w przyszłości no, mamy nadzieję, że, że sukcesywnie będziemy robić progres i że w tych pucharach jeszcze zagramy. Myślę, że tutaj możemy powiedzieć, jeżeli chodzi o wzmocnienie naszego zespołu, to tak naprawdę nas, trenerów, Rada Nadzorcza rozliczy i na pewno szybciej czy później to zobaczymy, to się okaże jak będzie. Natomiast mamy kontrakty do końca czerwca i wtedy też będziemy rozliczeni z naszej pracy, z tego co wykonaliśmy tutaj w Gliwicach. Tak samo i piłkarzy no, rozlicza boisko, tak jak i nas wyniki, tak piłkarzy boisko. Tutaj pod tym względem na pewno każdy, każdy kibic na trybunach zna się najlepiej i jest, jest trenerem, tak powiem trochę przekornie, natomiast ludzie widzą, gdzie, gdzie mamy jakby nasze najsłabsze ogniwa, gdzie, gdzie są mankamenty. Myślę, że tutaj jest kwestia dyskusji, a ja bym tak przewrotnie powiedział, że praktycznie w każdej formacji potrzebujemy jednego dobrego piłkarza, czy w obronie, bo wiemy, że straciliśmy mnóstwo bramek i, i no, wiele z nich mogliśmy uniknąć, było sporo błędów indywidualnych, ale to nie tylko nasza gra obronna polega na tym, że bronią czterech obrońców, bramkarz i defensywny, ale, ale cały zespół od napastnika. Napastnik, można powiedzieć, że to jest pierwszy obrońca i jeżeli chodzi o te bramki, które straciliśmy, to na pewno no, mamy przeanalizowane no, każdą jedną. Na pewno potrzebujemy w każdej formacji jednego piłkarza, czy to w obronie, czy w pomocy, nawet, nawet, no oczywiście, jeżeli to byłby bardzo dobry napastnik, no to jak najbardziej, chociaż no tutaj mamy sporo tych napastników. Wojtek Kędziora, który po kontuzji, mamy taką nadzieję, że, że wróci do pełnej dyspozycji. Nie chciałbym, tak mówię, indywidualnie oceniać, ale każdy jeden piłkarz, który potrafi grać w piłkę, który będzie wzmocnieniem, na pewno, na pewno bardzo chętnie ich przyjmiemy do siebie. Takiego gorszego, który, który się śni po nocach, bo, bo myślę, że to jest mecz, który mógł mieć zupełnie inne oblicze i przede wszystkim wynik, czyli Legia Warszawa. Tam straciliśmy w pięć sześć minut trzy bramki, praktycznie każda taka sama, gdzie, gdzie wydawało się, że jesteśmy zespołem lepszym, że, że potrafimy prowadzić grę, przytrzymać dłużej piłkę niż, niż tylko dwa trzy podania i, i czuło się to na boisku, czy, czy, czy my jako trenerzy z boku, że jesteśmy w stanie z tą Legią powalczyć u, u nich. Fajny mecz, ciekawy, mnóstwo kibiców i, i no niestety nie, nie ustrzegliśmy się prostych błędów, indywidualnych błędów, bo, bo takie były i, i dostaliśmy takie, no powiem, jeszcze jako obrońca były no, straszne bramki, które naprawdę nie powinny się wydarzyć i nie powinniśmy stracić, bo praktycznie w jednym punkcie chociażby bramka, nie wiem, Radowicza, to, to, no myślę, że Nie powinniśmy takich bramek tracić i to boli. Myślę, że, że taki mecz był, e, który, który <laughs> pamiętam, no przynajmniej ja w pamięci na długo. Natomiast kolejny mecz, który taki już e, ze szczęśliwym happy endem, czyli derby z Górnikiem. No to jest mecz, który naprawdę tutaj wszyscy kibice, e, piłkarze, my trenerzy przeżywamy chyba e, podwójnie, bo wiemy, z czym ten mecz jest związany i jak duża presja przez kibiców, chociażby naszych, jest wywierana na, na cały klub, żeby ten mecz wygrać, że to jest najważniejszy mecz dla naszych kibiców i w tym roku no, pokazaliśmy, że jednak mamy solidny klub, solidnych piłkarzy i myślę, że, że tak ciśnienie aż, aż z nich mocno zeszło po meczu, że następny mecz, czyli Zawisza, był no, mega, mega e, ciężki, ale, ale mecz e, ten z Górnikiem u nas e, strasznie nas podbudował w takim sensie, że daliśmy wiarę naszym kibicom, nam samym, że, że jednak ciężka praca popłaca i że no, to jest dobry kierunek, w którym idziemy.